rzekomo miała kosztować 4000 zł. Kwota ta została zebrana z nawiązką,
No właśnie, i co to jest za zdjęcie, no? Bo podobno to zdjęcie nie jest tego psa, takie podobno są informacje.
bo sprawa nabrała rozgłosu. Tym, co przykuło moją uwagę, była chronologia zdarzeń, bo Julia najpierw założyła zbiórkę, a dopiero następnego dnia udała się do weterynarza.
Wspierające od 2 miesięcy. To też dziwne, nie? Właśnie, że ona najpierw zakłada zbiórkę, że potrzebna pilna operacja, a jeszcze nie była u lekarza. To skąd ona wie, czy potrzebna operacja? Młody wiek, nie? Młody wiek.
Nasuwa się tu logiczne pytanie, skąd wiedziała, co dolega psu i skąd wzięło się akurat te 4000 zł. W przyszłym tygodniu zapewne poznam tę tajemniczą osobę. Tak czy siak brzmi to podejrzanie? Też tak mi się wydaje,
Coś czuję, że to może być Nanami-chan, <laughs> tym weterynarzem.
a tym bardziej,
<laughs> One się kiedyś chyba kolegowały, Queen of the Black i Nanami-chan.
że ostatecznie okazało się, że żadna operacja nie jest wymagana i potwierdziło to dwóch innych weterynarzy, którzy badali Atosa.
Z Queen of the Black mi się wydaje, że... Ja nie wiem, nawet to oświadczenie, które wrzucała od managementu swojego, to też takie średnie. Ona się otacza złymi ludźmi. Ja mam wrażenie, ta Queen of the Black. Tak jak nagrywała ten film z tym Ralph Ferre, czy ona nie może takich ogarniętych znajomych mieć, którzy ją poprowadzą, którzy jej podpowiedzą dobrze, jak tą swoją karierę rozwijać? Ona ma aferę za aferą i ona ich nie rozumie, nie? Bo mi się wydaje, bo to wiecie jak to jest. Jak macie na przykład głupie dziecko i je wrzucicie do klasy z mądrymi, to ono się podciągnie. A jak macie mądre dziecko, ale dacie do klasy, gdzie każdy jest słabo się uczy, to i wasze dziecko zacznie się słabiej uczyć, niż by się uczyło normalnie, nie? I tak samo z Queen of the Black. Gdyby ona się otoczyła ludźmi, którzy faktycznie chcą jej pomóc, a nie ją wykorzystać na przykład, to być może by się ogarnęła, bo oni by jej coś tam podpowiadali.
Dlaczego więc Julka po wizycie wstawiła stories, w którym nadal podtrzymywała dramaturgię i forsowała temat operacji? Atosik był u weterynarza i dostał
Jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze. Dlatego forsowała dalej zbiórkę. Zbiórka 4000 zł, bo do tej sumy nie ma pełnej weryfikacji celu i wszystko jasne?
Więc naprawdę ludzie, nie macie się już do czego przyczepić. Tu chodzi o życie mojego psa. Błagam was, no.
No to jak chodzi o życie twojego psa, to może pieniądze w swoje wydaj, bo masz, nie? Bo masz, no bo skoro lecisz do Grecji, no to masz pieniądze. Skoro co chwila wstawiasz jakieś współpracę, no to jakieś kurwa pieniądze lecą. Przecież Queen of the Black wrzuciła, ile ona skamów zrobiła? Z 3, 4 skamy reklamowała, no to chyba płacili ci za to, kurwa, no to... A jakie ty masz koszty życiowe? Naźreć się, mieszkasz z matką, no to naźreć się i tyle, nie? No to przecież nie wpierdolisz 20 tysięcy miesięcznie na hamburgerach. Tylko coś ci zostanie, myślę, no. Bo ja wiem, że ona wrzucała ostatnio chyba Oceans Apart Oni wiem, że współpracowali z większymi influencerkami, więc jakieś budżety mają. Fakt, że też barterowo współpracowali, no ale kurwa bez przesady. Mi się wydaje, że ona ma normalne współpracę.
Telefon albo torebki drogie, tak tylko chcę powiedzieć, że nie mam ani jednej drogiej torebki i wszystkie torebki były Luny. I jakby piszecie mi też, że stać
Wszystkie torebki były Luny.
mnie na zamawianie jedzenia.
Właśnie, ale teraz ona powie bardzo ważną rzecz, ta Queen of the Black. To jest to, co kurwa wszystkim ryje banie tym influencerom.
Naprawdę nie.
Ej, gdzie jest ostrość? Że oni chcą być uznawani za bogatych. Po co kurwa? Ja tego kurwa nie rozumiem. Takie zastaw się, a postaw się, nie? Czyli to tak jak ja. Ja jeżdżę kurwa samochodem, co się sypie. Stać mnie na lepszego, nie? Ale gdybym był takim zjebanym influencerem, to przypuśćmy sobie tak, nie miałbym w ogóle pieniędzy, ale kupiłbym za wszystko, co mam, nie jadłbym kurwa 2 tygodnie, ale kupiłbym drogie auto, żeby tylko inni widzieli, że jaki ja jestem bogaty. Po co to kurwa robić? Po co? Ja tego tak nie rozumiem.
Lubię, jak ludzie myślą, że jestem bogata.
Lubię, jak ludzie myślą, to wiecie, ja kurwa nie powinienem tak siedzieć, nie? Tak jak teraz. Powinienem, nie wiem, jakoś tak streamować. Tutaj trzymać skyr, bo wiecie, skyr tam kosztuje 5 zł. Stać mnie na skyr. <laughs> U mnie tak biednie kurwa jest. Chociaż nie, widzicie, wam się wydaje, że jest biednie. Ale zobaczcie, ja też się chwalę. Wiecie, co za mną stoi od zawsze tutaj? Kurwa szyna. Szyna do robienia timelapsów, tak. To jest droga rzecz, kurwa. Widzicie, jestem taki sam jak oni.
Po walce, bo dostałam bardzo dużą kwotę.
No właśnie, kurwa, przed chwilą walczyłaś.
I to jeszcze
Przecież za te walki się dostaje kilkaset tysięcy. Już wydałaś? Na co wydałaś? Chyba że ty w barterze walczyłaś, no to...
byłoby do
Bo ona tak, ona nie trenowała, więc nie wydawała na treningi. Bo ona tam chyba mało tych treningów zrobiła.
niedługo
Właśnie, kurwa, jak teraz, ja zawsze powiem wam tak, ja mam psy i zawsze sam je leczę, ale na drugi raz to zrobię tak, zrobię zbiórkę. Ostatnio Aria, mój pies, drapała się, że już tak skórę było widać sobie, wydrapała sierść aż, nie? Teraz już jest zaleczona, ale coś tam jej, coś sobie się drapa. To też mogę zrobić zbiórkę i bym powiedział tak, wpłacajcie, bo wiecie, ja mogę uśpić psa, ona już ma 6 lat, <laughs> ja już mogę uśpić psa. A chyba że tutaj wpłacicie. To jest kurwa szantaż emocjonalny najniższych kurwa lotów. Taki tekst, że wiecie, co ja mam uśpić tego psa? Wpłacajcie, kurwa. Ta Queen of the Black w ogóle nie ma wyczucia.
Reklamowała.
Ja to bym chciał taki challenge, nie? Że zostaję menadżerem Queen of the Black na 2 lata. I jestem ciekawy, czy bym jej jakoś tam ogarnął ją, żeby ona przestała robić te dramy, skamy i zaczęła normalnie zarabiać. Jestem ciekawy, czy by mi się udało. To byłby challenge życia mojego. Ogarnąć Queen of the Black. To jest chyba najtrudniejsze zadanie w polskim internecie. Tylko wiecie, ja na przykład tego nie rozumiem. Trzeba pamiętać, że ta dziewczyna się wychowała już w świecie social mediów. Ja się wychowywałem w innym życiu, a nie wiem, jak to jest się wychowywać w świecie social mediów. I pamiętam, że ona już była influencerką w wieku tam 14 lat. Taka młodziutka była, a już chodziła na te eventy i tak dalej, więc coś tam mogło się odkleić takiej młodej osobie, nie? Bo ją chyba na Nami-chan wybiła, tak mi się wydaje.
W sieci znalazły się osoby, które postanowiły w ciemno stanąć w jej obronie. Co najgorsze, podając
To jest śmieszne, że ona zrobiła z tych ludzi idiotów, co się za nią wstawiali. Smutne bardzo.
te same bezsensowne argumenty. Wtorek 2 listopada spotkam się z mamą Julki w wybranej przeze mnie niezależnej klinice weterynaryjnej.
To jest fajne, że wybranej przez kurwa Rewa. Ja nie wiedziałem, że ja też. Myślałem, że tam muszę gdzieś do nich jechać. Ale ja chyba nie podołam, nie, z tą nogą. Najlepsze by było, jakby Rewo po mnie przyjechał i ja bym z nim pojechał do tego weteryniarza. <laughs>